Pięknie pomalowałaś sobie, ale ja dziękuję.
Ale dziewczynki mogą, a nie. Więc dlatego tylko dziewczynki mogą to, więc zrobię ci dla ciebie.
Ja ci bardzo dziękuję, ale wiesz co, ja bym wolała mieć niepomalowane, bo miałam ostatnio alergię na lakier taki, wiesz? Więc ja dziękuję, dobrze?
Dobra, to sam różowy, dobra?
Róż- Na różowy też miałam alergię właśnie.
Ona fioletowa.
Też, także dziękuję. To twoje są najpiękniejsze, dobra? Dziękuję, kochanie, dziękuję.
Dobra, to dla ciebie jakieś inne, dobra?
Kochanie, ja na wszystkie kolory chyba mam alergię, wiesz, bo mnie strasznie potem swędzą paznokcie.
Myślę, sędzą.
No mnie swędzą. Także dziękuję, to mi pomalujesz innym razem, dobra?
To jest mieć takie ładne kwiatki?
Ale nie dzisiaj, dobra?